Chciałabym zaprezentować Państwu piękny, nowoczesny dom z ogrodem w inwestycji Malachitowe Wzgórza. Jego niezmiernym atutem jest lokalizacja, jak i to, że jest gotowy do zamieszkania. Zapraszam.
Dom rodzinny o powierzchni około sto pięćdziesiąt siedem metrów kwadratowych został wykończony i zaprojektowany z zachowaniem najwyższych standardów. Dębowe podłogi, oświetlenie liniowe, ogrzewanie podłogowe na parterze, jak i ponadstandardowa wysokość pomieszczeń to tylko jedne z wielu zalet tego miejsca. Parter to przestronna, elegancka strefa dzienna. Na piętrze znajduje się strefa prywatna, na którą składa się główna sypialnia z garderobą, dwa pokoje oraz łazienka. Na budynku zainstalowano panele fotowoltaiczne, a w ogrodzie automatyczne nawadnianie trawników. Dom jest położony w miejscu dobrze skomunikowanym z centrum Gdańska. W okolicy znajdują się liczne sklepy, przychodnia, przedszkole oraz nowa szkoła z basenem. Ten zielony i cichy zakątek Gdańska jest idealnym miejscem do zamieszkania.
Jeśli poszukują Państwo domu dla rodziny, ta oferta jest idealna. Zapraszam do kontaktu. Dominika Aranowska, Dom and House Nieruchomości.